Cześć, witam Was. Dzisiaj sobie otworzę pudełeczko Magic the Gathering. Jest tutaj dwieście osiemdziesiąt pięć kart. <clears throat> Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Jeszcze nie miałem tych kart w ręku. Aż jestem ciekawy. A tutaj mam fajne tło. O, sorki, kichnęło mi się. <laughs> Dobra, nie będę tego wycinał. Oj, to chyba mi nie spadnie. Wiecie co, poczekajcie chwilę. O, teraz już nie będzie zjeżdżać. Dobra, otwieram pudełeczko sobie Magic the Gathering. Jestem strasznie zadowolony. Tych kart jeszcze nie miałem. O, to się tak otwiera. Fajnie. Oj, co to, jakiś katarek? O, zobaczcie, jak fajnie wygląda pudełko. O, tutaj z tyłu fajna pani jest. <laughs> Dobra, otwieramy, nie ma czasu. Kupiłem sobie to na Cards Planet. Jak widzicie, oni nie tylko mają akcesoria, ale mają też jeszcze karty. No i to, co ja uwielbiam najbardziej. Po raz pierwszy trzymam w ręce e, boosterki Magic the Gathering, ale kurde, nie przygotowałem się, nie mam nożyczek. I cóż, będę musiał je podrzeć, chyba że się fajnie otworzą. Ja już oglądałem sobie filmiki na YouTube z tym pudełeczkiem. Tu są jakieś instrukcje, jak w to się gra. No ja nie będę czytał, bo i tak się nie znam, bo to po angielsku. Ale dobra. Najważniejsze jest to. Karty. Ciach, ciach. I tu jeszcze są kolejne. Ja już wiem, jak wyglądają karty rar. Rare, czy jak ktoś tam mówi. O, fajnie to wygląda. O, zrobimy trochę więcej miejsca. Dobra, będę się trochę spieszył, nie chcę tu przeciągać. Otworzymy sobie najpierw <clears throat> te karty. To są pewnie karty land. Plany jakieś. Ale fajne są te karty. O, takie mięciutkie. No. Ja tu taką może pokażę, bo tu na razie żadnych takich specjalnych kart nie ma. Wersji, wersji siedem chyba, tak dobrze mówię? Widziałem, że zbiera takie karty. Kurde, ale są... Te, ta grafika jest bajeczna. Coś takiego jak ten. Yy, Warcrafty.
Ale no piękne są, piękne. Dobra, to są na razie takie zwykłe. A teraz zobaczymy tutaj. Bardzo fajnie się otwiera. O. Teraz zobaczymy. O. Widać. Widać. Zaraz zobaczymy, czy tu coś... Nie, tutaj nie będzie kart specjalnych. Zaraz zobaczymy. Ale kurde, jest tych kart. Fajnie, bo mam jeszcze do tego specjalne albumy. Album, który tam widzieliście wcześniej, jak otwierałem przesyłkę z Cards Planet. I w tym albumie sobie będę trzymał karty. A tutaj widzę też są zwykłe, ale kurde, grafika jest no niesamowita. Podobają mi się te karty. <clears throat> Większość z Was pewnie nie będzie to interesować i tam pewnie łapy w dół polecą, ale co mnie to obchodzi? Ja sobie będę zbierał, co mi się podoba. Ja tylko tak na razie oglądam, bo ważniejsze karty są w tych boosterkach. A jeszcze tu sobie otworzymy jedno. O, tam widziałem na Cards Planet jeszcze jest, widziałem jakieś inne takie mm, Magiki, jakby ktoś był zainteresowany. To są karty do gry, ja nie będę grał, oczywiście, będę tylko je zbierał. Ale bajeczne są, naprawdę. Grafika jest świetna. Oj, co mi tam upadło? Zaraz wam pokażę te specjalne karty. Doktor Radian się pewnie tym zainteresuje. On lubi takie klimaty jak ja. W sumie swój ziomek, nie? <laughs> Jak mi to? Aha, bo to było ten. To dlatego spadło. Dobrze, otworzę sobie tutaj ten najważniejsze boosterki. To są różne edycje, jak widzicie. O. O. Return to Ravnica, czy jakoś tak. Zaraz zobaczymy, czy się fajnie otworzy boosterek, czy będę musiał... Oj, no niestety. Niestety będę musiał go podrzeć, ale nie. Jeszcze sobie je kupię. Aha. Czyli tu powinna być karta. A, to jest zwykła karta. Tutaj się patrzy na kolorki tych znaczków.
A tu będzie karta kreatury. Ale fajne są te karty. Dobra, przelecimy, zobaczymy, jak to wygląda. O, bajeczne są. A zaraz się zaczną karty specjalne. O, tu już są karty specjalne, widać po tych znaczkach. Tak. I kartą specjalną jest Blood Crypt. Widzicie? Jest inny kolor znaczka. Po tym się rozpoznaje, że to jest karta rare. Dobra. Super. To oczywiście sprawdzę sobie, ile kosztują te karty, bo te karty są wartościowe. Zobaczę, ile kosztuje sobie tradycyjnie na eBayu, po ile te karty chodzą. No i lecimy dalej. No ja jestem zadowolony, bardzo zadowolony z tych kart. Przypominają mi Warcrafta. Ci, co zbierają Warcrafty, to polecam, bo naprawdę są świetne. I tu gdzieś jest karta specjalna. Tu widzicie, po kolorku widać. O. I kreatury. Ale podobają mi się naprawdę. A to właśnie tutaj się rozróżnia, jakie to są edycje, czy nie? Czekajcie, sprawdzę sobie. Chyba nie. Dobra, to ja może zrobię tak. O, żebym wiedział, co jest do czego, a może potem rozkminię. <laughs> Dobra, lecę dalej. Boosterek trzeci. Nie da się tego otworzyć. O, udało się. Zachował mi się jeden boosterek. O. O, jakiś kurde wilkołak. <laughs> Titanic. Ale piękny. Jak tam, doktor Radian? Podobają się karty, co? Fajne są. O, tu już będą karty te inne. Tu się rozpoznaje, widzicie, po tym kolorku. I kartą rzadką jest jakiś tutaj pająk. To jakaś, nie wiem co to jest. Reklama, super. I został mi ostatni boosterek. Postaram, jest piętnaście kart w środku. Oj, to się nie udało. No trudno. Ciam, ciam, ciam. No dzisiaj chyba tego sobie nie poukładam, ale kurde, piękne, bajeczne są. No, grafika jest świetna na tych kartach.
Będę je zbierał w międzyczasie, bo piłka nożna mi się trochę już znudziła. Wiecznie to samo otwierać mi się już nie chce. A póki nie ma Brazylii, no to trzeba coś robić. No to weźmiemy się za Gatheringi i za Warcrafta. I kartą specjalną tutaj jest Legion Loyalist, czy coś takiego. Goblin Soldier. Soldiers. Soldier. To, to, o, to jest dobre. A, dobra. To by było na tyle. Tutaj chciałem wam pokazać, jakie karty będę sobie zbierał. Mi się podobają Magiki, bo to jest coś podobnego do Warcrafta. Także no polecam, bo naprawdę świetne są te karty. Podejrzewam, że doktor Radiant się wkręci też. Także to by było na tyle. Pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się. Cześć. Oczywiście jak wsadzę te karty sobie w ten specjalny mój album, to wam zademonstruję. I pozdrawiam y, miłośników Magica, bo widziałem, że jest ich trochę. Także trzymajcie się, cześć.